Standardowe normalnie wejście. O, na cicho. O, to przynajmniej się dowiedziałem. Napad na cicho w takim razie. Czyli podejście na cicho, ale no dalej nie wiadomo, no bo nie ma tablicy. To konkretnie będzie się kradło. Wiadomo jedno, samochód jest najtańszy. On jeszcze dodatkowo już się wepcha do samochodu i wiemy jeszcze, że mamy bronię najtańsze. Okej, no to spoko. Generalnie spoko dostawi. Który ma koleś level? 187. Okej, okej. No to może to być potencjalnie podejście takie, które się uda generalnie. Może tak być, że to się potencjalnie uda. No nawet patrząc, no już myślałem, że tutaj pojedzie jeszcze tym trawnikiem, ale nie, jedzie drogą. Może to się potencjalnie udać, może i też nie. Nie wiadomo, to tak można po prostu powiedzieć, nigdy nie wiadomo. Pewnym niczego nie można być tutaj, jeżeli chodzi o podejście na cicho z randomem. Nawet podejściem tego, czy w ogóle tutaj da radę trafić, czy coś, nie? Nawalamy w każdym razie przed siebie i tutaj pan host wali kartę. Okej. Ogólnie tak, jak jestem już we dwóch, no to no wiadomo, trzeba hakować w skarbcu. Jakby było więcej luda potencjalnie, no to wtedy wiadomo, będzie można by robić coś innego. Masz, otworzę ci tutaj przejście. Tak. Nie żeby co. Jak już ich walisz, musimy ściągnąć kamerę. To jest takie podstawowe. I ja już tutaj mogę otworzyć przejście tędy. A, i zdążysz go walnąć. Dobra. To ja go walnę. No i dobra, teraz tutaj poczekaj na tego sobie gościa. A, zrobił dostawę do Gana. No to okej. No nie wchodzi w takim razie. Ogólnie tak, o czym sobie tutaj teraz ciekawym porozmawiać, poza tym co się dzieje na ekranie, to tak w sumie. Głównie mogę powiedzieć tak, jak długo wam się GTA Online włącza, nie? Jakie macie generalnie, długo czekacie ogólnie na włączenie gry? Raczej wbijacie zazwyczaj przez singla i potem na multika. Ja wam generalnie powiem, że właśnie sobie czytałem przed chwilą na grę online, że naprawienie problemu takiego, bo często wiadomo ta gra ładuje się bardzo długo i że problem tak naprawdę leży, jeżeli chodzi o tryb multiplayer, on po prostu leży dokładnie w 100% tym, że jakiś tam jeden plik po prostu gra cały czas ładuje i że ona pracuje nad jednym rdzeniu, co potrafi bardzo skrócić właśnie czasy ładowania, jeżeli by to zostało naprawione. Mówi, że i właśnie ten jeden koleś, co to powiedział, wydał łatkę, którą można sobie wgrać i że to generalnie rozwiąże problemy długiego ładowania się GTA. Powiedział, że nawet oficjalnie to nie jest jakieś trudne, że nawet jedna osoba się może tym zająć. Także no. Tylko wiadomo, używanie jakichkolwiek modów zawsze może potencjalnie skutkować tym, że będzie ban, co nie? Tak niestety jest, więc no, mimo że to potencjalnie nic nie zmienia, może potencjalnie doprowadzić do jednak do bana Bo system może wykryć to jako haki po prostu, więc sami generalnie no wiecie, jak to może być. Ja akurat powiem, że szczerze, ja jak wchodzę do tego single, no to nie czuć tych takich długich loadingów do online, ale wcześniej jak wchodziłem, to pamiętam czasem na takie czasy, że po 20 minut się to ładowało i się nie chciało doładować. Czy coś w tym stylu, więc może mam nadzieję, że w następnym patchu jakoś się tym zajmą w końcu, po tych 8 latach to naprawią. Bo widać, problem jest dosyć prosty do rozwiązania, tak naprawdę. Nie wymaga nie wiadomo jak dużo, żeby go rozwiązać. Także no, oby to po prostu w końcu zrobili, tak naprawdę. O, to nawet działa, jakkolwiek, coś takiego. To trochę nagrzewamy i walimy i od razu. Okej. On sobie przepalił wiertło, ale też pewno zaraz będzie kończył. No właśnie, skończył. Gitara, też dużo łupu jest, więc spoko. A to też ciekawe właśnie, jeżeli wychodzi ta też nowa wersja na PS5 tam Xboxa, to będzie ciekawe, czy wyjdzie nowa wersja GTA 5, ale na komputery po prostu. Czy coś nowego się pojawi, czy też niestety nie. Obrazy, więc nieźle. To jest też bardzo ciekawe, czy coś się nowego pojawi, czy też nie. Nie wiadomo, nie? Page wziął. Jak się by pojawiło, to byłoby super generalnie. Chociaż też zależy, jak byłoby to zrobione na komputer. Bo to wiadomo, optymalizacja to jest dosyć ważne, więc jeżeli by zepsuli optymalizację, bo to mogłaby być nowa gra po prostu i by ją całkowicie zepsuli, no to też nie byłoby kolorowo. Tak po prostu, to nie byłoby wtedy kolorowo. Tak niestety chodzi trochę Red Dead. Nie chodzi najlepiej, ale nie ma takiej tragedii jak przy GTA 4, że pewno by się wzięło te najnowsze karty i dalej by potrafiło ciąć. Mimo że na tej swojej już, ja już potrafię odpalić tę grę nawet w 4K, żeby chodziło. Tylko że ma takie skoki w ogóle w FPS-ach, że to no można powiedzieć po prostu, że no żyje sobie własnym życiem. Tak po prostu dosłownie. Więc no właśnie. Tak niestety to jest. Ale to się oczywiście zobaczy, jak już będzie to wydawane. Oczywiście prawdopodobnie spodziewam się, że na wydanie nowej po prostu wersji też pojawi się oczywiście nowe DLC, patch, czy jakkolwiek to można zawsze nazwać. Prawdopodobnie się po prostu pojawi. No bo dlaczego by nie? Dlaczego miałby się nie pojawić wraz z tym? Ale ciekawe, czy też wraz z tym na wersji na komputer, czy też się pojawi nowa wersja, czy nie. Komputer nie będzie miał update'ów to do tego online'a i takie jakie jest, takie zostanie. To jest też ciekawe, jak dużo zmienią względem PS4, czy po prostu gra dostanie, nie wiem, silnik z Red Deada, czy coś w tym stylu. Może tak będzie. Może coś nowego nawet przygotują. Po prostu normalnie będzie gra wyglądała jak zupełnie odświeżona graficznie. Normalnie nowe GTA jakby wychodziło. To wiadomo, co tak naprawdę zrobią. Że z jednej strony dobrze, że w sumie działają cały czas nad tym online'em. Z drugiej strony już wiadomo, każdy by chciał dawno po prostu już GTA 6. Nie ukrywajmy, no trochę długo im to zajmuje. Że tak naprawdę GTA 5 wychodzi na 3 konsole. Bo na PS3, PS4, no i teraz na PS5 wyjdzie. Oraz też jest drugie pytanie, jak długo będzie wspierana PS4? Czy po wydaniu update'a jest koniec, już nie będzie więcej patchów na czwórkę? Czy jeszcze coś będzie ciągnięte? Bo wiem, że na czwórce to, no będę mówił o PlayStationie generalnie, nie chodzi podobno ta gra najlepiej, jak to jest możliwe i że to mógłby być po prostu ostatni taki patch, nie? Że już nic więcej nie ma. Ale nie wydaje mi się, żeby tak akurat było w tym przypadku.
Że jeszcze pewnie trochę pociągną to na przykład z rok, dwa, żeby już każdy się przesiadł na tego PS5 i dopiero wtedy to będą się tym zajmować. Tak już na full full, nie? Żeby tylko PS5 już robić. Tam wiadomo tego Xboxa, tam Series X, jak tamkolwiek to nazwali na ten moment. Bo głównie w Polsce i tak wszyscy grają na Playaku, nie? Jak już mają grać na konsolach, no to grają na Playaku raczej niż na Xboxie. Więc no, głównie jakby na Playaku można się skupić. Dobra. Zobaczmy co z... Ogólnie to przydałoby się ich ściągnąć, tak po prostu dla zasady. A, czyli wyłączył. Wyłączył światło, ale nie jestem pewien, czy to wyłączenie światła nie spowoduje, że i tak nie wykryją oni ciała. Tam ich walnąłem. Ani raz tego gościa przy recepcji on też walnął, więc to akurat nie mam pojęcia. O, patrzcie w ogóle, co ciekawe, ci tutaj w ogóle wizji nawet nie mają. A tam jeden koleś to w ogóle posiada wizję. A, olewamy ten dzienny utarg. Okej, no to przebiegam. Skoro go olewamy, no to okej. Niech mi się drzwi otworzą. Możesz go przechodzić. Nie chcesz to, nie ma na to parcia. To teraz, no żeby nas przeniosło, by się nie zwiesił. A, teraz musimy poczekać, aż minie to, żeby światło się zapaliło. Bo nie możemy wyjść, kiedy nie jest zapalone. To też jest dosyć śmieszne tak naprawdę, że nie da się wyjść. Ale no cóż, no niestety, tak zostało to zrobione. Dobra, ucieczka. Prawdopodobnie będzie ucieczka helikopterem. O, dobrą drogę wybrał koleś generalnie. Jeśli zrobił teraz złą decyzję, ponieważ strzelił, czyli wybrał jednak złą drogę. Dobra, idziemy za nim, no. Jakby nie strzelał, to bylibyśmy całkowicie niezauważeni, ale jakoś widzę, że nie zrobi to dla nas szczególnie dużego wrażenia. To też, no, mówię, no nie za bardzo zrobi. Dobra, damy mu drogę. Niech on wybiera. Chcesz iść ty na pojazd, bo ja nie wiem, co ty chcesz zrobić. Chcesz iść no to jednak pojazd do ucieczki, aż taki kawał iść. Spoko, mimo że na drodze jeżdżą. Ale spoko, idziemy w każdym razie. Przemierzamy normalnie przez drogę jak można tylko. Zobaczymy, jak to oczywiście wyjdzie, co on wybierze. Czy tunel wybierze, czy jednak helikopter. Jeżeli wybierze tunel, nie mamy elity. Jeżeli wybierze helikopter, będziemy mieli elitę. No bo obrazy są dosyć krótkie, mało czasu nam zajęło w skarbcu jeszcze, więc tym bardziej. Ale to zaraz zobaczymy, co wybierze. Jedzie on na lewo, więc prawdopodobnie mamy tunele. Ta, wybiera tunele, czyli elity nie będzie, no bo na tunelach się nie da zdążyć na elitę. Tak po prostu, nie? No bo bardzo długo się po prostu jedzie tymi tunelami. Fakt, jeden fakt trzeba przyznać, są bezpieczne, ale no bez elity to bez elity, no. A elita to jak wiadomo, 100 tysięcy dla każdego już nie pobierane przez nikogo jest. Już nie jest one do podziału. Każdy gracz dostaje 100 tysięcy. Nie wiem, ile on dawał, pewno 15, co prawda procent, ale dla niego samego byłoby ponad 1 700 000 zarobione. A tak będziemy teraz wlóc się tymi tunelami przez jakieś 10 minut generalnie. Więc no niestety. Ogólnie też jest taka ciekawa jakby tendencja, jaką zobaczyłem w GTA, że na początku oni bardzo chcieli zrobić, żeby to GTA wyglądało tak jak w singlu, nie? Wiecie, początkowe napady, gramy je w czterech. Tak dokładnie wyglądało w singlu, że się brało botów i grało się te napady w czterech. Ale widać, że ludziom się to po prostu nie podoba, że muszą grać z innymi ludźmi po prostu. Nie będę mówił, no większość niestety tych randomów, co się dobiera na te napady, no to właściwie sami widzicie często, jacy oni są. Po prostu, no nie idzie im jakoś specjalnie dobrze. Tak Można po prostu powiedzieć, nie idzie mi jakoś specjalnie dobrze. Ten akurat koleś mniej więcej, znaczy mniej więcej, no on jest akurat jeden z tych bardziej, które ogarniają. A jednak właśnie, że przez to, że nie używamy tego helikoptera, no tracimy 100 tysięcy niepotrzebnie oraz czas, który też jest dosyć istotny. Ale dobra, niech jedzie, chyba że to jest jakaś hybryda, że jedziemy tunelem, a potem na helikopter, co nie? Też tak może być, ale no akurat wie, no, sam też sobie drzwi otworzył, więc on generalnie tak czy siak wie, co należy robić na tym napadzie, więc no co do niego nie można wiele powiedzieć. Parę rzeczy wystarczyłoby mu pokazać i chyba dawałby już całkowicie sobie radę na tych napadach. Choćby to, że też można było wziąć słabszego hakera, ale pewno może też nie jest pewien też, kto się mu dobierze. To jest właśnie ten główny problem na napadzie na kasyno. W zasadzie ten napad jest zrobiony tak, że dałoby się go radę zrobić solo. Nawet teraz pokazałem, że tak, da się zrobić napad na kasyno solo. Co prawda to solo jest trochę naciągane, no bo trzeba być na dwa komputery, ale dało się zrobić solo. Jakkolwiek, nawet wynieść praktycznie wszystko, z tego jeszcze skarbca. Może byłoby lepsze rozstawienie, to nawet i wszystko dałoby się wtedy wynieść. No teraz niestety to średnio jest możliwe oraz poza tym, że to jest dosyć średnio możliwe, no już teraz jest napad na Cayo Perico, który już nie trzeba kombinować, nie? Z drugim komputerem, żeby go w ogóle przechodzić. Po co się męczyć, skoro jest Perico już takie do grania. Ale idąc tym ogólnie Tokio, no to wiadomo, na początku napady w czterech, wszystko w czterech się robiło. Nie dość, że to było dosyć uciążliwe, nie znaleźć cztery osoby po prostu, które chciałyby grać, nie? Bo to wiadomo, no randomy to różnie. Raz będą chcieli, raz im się uda, raz im się nie uda. Dodatkowo, że każdy na tym napadzie miał też dosyć swoją rolę, jeżeli chodzi o te napady, no taktycznie rzecz ujmując, taką, że no musiały być te napady po prostu od początku zrobione, żeby dało się przejść na przykład we dwóch, nie? By ograniczyć po prostu ilość osób z 4 do 2, nie? Na przykład mamy w więzieniu, że jeden jest tym, co kieruje, drugi to jest tym, co jest i więźniem, jeszcze jest kolejny, który lata sobie tam helikopterem, jeszcze jeden jest w buzardzie, który jeszcze go chroni przed innymi helikopterami. Co tutaj naprawdę tutaj jest taka duża rola, że no naprawdę. Chociaż tamte napady trzeba tylko jedno powiedzieć, że na początku no tamtych się bardzo dużo zarabiało. Jednakże no minusem było to, że no jednak trzeba było grać w czterech. Ale niestety oni też tak nie aktualizują tych rzeczy, że dałoby radę na przykład zagrać po czasie, na przykład we dwóch niektóre napady jeszcze tamtąd. Bo wydaje, nie wiem, jak dokładnie idzie reszta, bo też sam no nie grałem wszystkich, więc to też niestety nie mam po prostu pojęcia. Też idąc dalej, no mamy napady z bazy. Napady z bazy, które robi się bardzo długo. Nie dość, że robi się je bardzo długo, to jeszcze są dosyć trudne. Tak ogólnie, bo są trzy, nie? I one są dosyć trudne. Ja powiem szczerze, że w drugim, nie? Na tym Bogdanie, żebym kiedyś tam właśnie live'a z Vladziem robił, w ogóle powinniśmy w końcu z Vladziem siądnąć i zrobić do końca już tą bazę. Byłoby to fajnie w końcu dokończyć już. No ale ogólnie to pamiętam te przygotowanie z Avengerem, to było porąbane, nie? Całkowicie. A jestem pewno ciekaw, jak to... Będę musiał sobie zobaczyć, nie? Jak tacy na przykład na speedrunie to robią, bo na pewno ktoś robił speedruny z tych aktów też, tylko nie robią te przygotowania w ogóle. No na pewno chyba robili przygotowania, zwłaszcza kupowali, ale tu akurat, no ja nie wiem tego. Nie wiem, czy w ogóle na przykład kupowanie jest możliwe tych przygotowań, tak całkowicie, w ogóle coś takiego istnieje, kupowanie przygotowań. No i jeszcze wiadomo, no i dochodzą teraz napady na kasyno, No i napady na Cayo Perico, które oczywiście są najlepszymi napadami, jakie zostały dodane do gry te dwa, bo nikt nie lubi napadów z bazy, szczerze. No tylko się przechodzi na zniżkę i tylko tyle, no. Albo nawet niektórzy w ogóle ich nie przechodzą. Wiele rzeczy poprowadzało do tego GTA, których za bardzo ludzie nie chcieli. W stylu właśnie tych już latających pojazdów. Mimo że Opresor, wiadomo, to jest najlepszy pojazd, fajny, to jest taki najlepszy pojazd, jakim fajnie się jedzie. Jednakże, no, widzicie, 17:10, zabrakło 2 minut. No dosyć dużo, dużo, dużo to zepsuło balans rozgrywki taki sam w sobie na sesjach, nie? Jak się robi, wiadomo, tym pojazdem przygotowania do kasyna czy do Cayo Perico, no to żaden problem, nie? Ale no niektórzy grają na sesjach, to trochę takie kumary latające to są czasem. Dobrze, że na ten moment Rockstar nie dodaje takich już pojazdów, to chociaż tyle. To jest jedyny taki plus tego. W sumie jak już tak gadamy na temat tych napadów, to jak wam się ogólnie te napady podobają? Graliście w sumie napady z mieszkania? Ktoś was grał? Wszystkie przeszedł? Czy niestety jak większość zakończyliście po flece? To mi możecie napisać w komentarzu, jestem szczerze sam ciekaw, ile osób to dało radę przejść. I dobra. Wszystko się praktycznie udało na napadzie. Trochę sobie tutaj pogadałem, było co do pogadania. Także napad się powiódł, on zarobił sobie 1 700 000, mógł nawet mieć 1 800 000, by był tylko helikopter. W każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć!